Siemanko, witam Was w odcinku specjalnym, bo jak wiadomo dzisiaj tłusty czwartek, a jak tłusty czwartek to pączki. Pączki tradycyjne babuni z drożdżami, żeby nie było tak łatwo. A żebyśmy mieli dużo siły na kopanie i na wykopki w ten weekend, to trzeba ich trochę narobić. Ja zrobię pączków z pół kilograma mąki. No i zobaczycie, jak to wszystko będzie wyglądało po kolei, także zabieramy się. Mam taki fajny patent, przygotowałem sobie, to jest waga podróżna. Mam taki fajny patent, jak odmierzyć bądź zważyć, <laughs> wiecie, mąkę, no bo kurczę, nie mam jak inaczej. Czyli ważę, no i mamy, nie wiem czy to widać, dwieście trzydzieści pięć gram, tak, ma kubek. No, czyli wsypujemy sobie taki, powiedzmy, prawie pełny kubek i zobaczmy, ile to wyjdzie. Powiedzmy, albo, no nie wiem, sto pięćdziesiąt. Zróbmy sobie sto pięćdziesiąt gram. Dobra, zerujemy i patrzymy, ile ten kubeczek ma. czterysta dwadzieścia, czyli mamy jakieś dwieście gram. Niecałe, niepełne. dwieście gram. Ok. No i co? Sitko musi być. Przesiewamy, czyli mamy dwieście gram. Jedziemy, jedziemy z drugim dwieście gram. Tak. Czyli mamy czterysta. I jeszcze dodajemy pół. Zazwyczaj to robię z pół kilograma, no bo z kilograma to później człowiek się z tym bawi. Z tymi pączkami, a to chodzi o przyjemność. No, z pączkami zawsze jest przyjemność. Kiteł. Mate'a mam pod sobą. <laughs> Także mate mi trochę będzie tutaj zawracał gitarę. Dobra, tu jest gdzieś sto gram. Resztę odsypuję. Co dajemy dalej? Tu jest pół szklanki mąki, przepraszam, cukru. Cukru już nie będziemy siali. Wsypujemy bezpośrednio z mojego kubka ulubionego do kawy z jeżykami. Co dajemy dalej? Dajemy dalej, już, już idzie do zlewu, pełne jajo, jedno pełne, hop siup i jedno żółtko.
Tak. Hop, dobra. E, dalej będziemy musieli zagrzać sobie trochę, trochę mleka do rozczynu, który będzie wymieszany razem właśnie z drożdżami. pięć, pięć deko. O. Użyjemy jakieś, yy, miałbym użyć z pół litra. Tak, pół litra, czyli tu jest dwa przecinek dwa, czyli cztery angielskie pinty. Czyli powiedzmy, że tu jest gdzieś około litra zostało mleka, no to powiedzmy, że połowę z tego wlewamy, czyli gdzieś tak potąd sobie zostawimy z powrotem. Dobra, powiedzmy, że pół litra zostało, więc mleko będzie od razu później użyte do wymieszania i ciasta, i yy, rozczynu. Drożdże. Idą drożdże, idzie połowa kostki, pięć deko. Tak. Mamy pół. Trochę już je rozdrobnię i dodamy troszkę cukru. Trochę cukru, żeby się łatwiej rozmieszało, żeby one się trochę łatwiej rozpuściły. Starczy tyle chyba. Taka łyżka, powiedzmy. Dobra. Tak, dobra. Mleko powinno być ok. Mleko powinno być ok. I gdzie jest moja łyżka? Tu jest. No i tak wlewamy do, powiedzmy, że do połowy kubka. Około. Troszkę mniej, ciutkę. No i na spokojnie sobie mieszamy. Czyli jeden z sekretów ciast to dobre połączenie składników i dobrze rozgrzany piekarnik, bądź rozgrzany dobrze olej. I troszkę przyprószymy. Troszkę przyprószymy rozczyn, no i odstawiamy w jakieś ciepłe miejsce do urośnięcia, do tego, żeby nam wyrosło praktycznie dwa razy. Rozczyn zostawiony do urośnięcia, a w międzyczasie troszkę połączymy składniki, czyli cukier, przesiana mąka, jajko, no i trochę mleka. Nie będę mieszał żadnym robotem, nie będę mieszał żadnym mikserem, ale będę mieszał ręcznie, tradycyjnie, tak jak to nasze babcie, dziadki, prababcie robiły.
Także pierwsze co, to takie połączenie składników. Niepełne, bo czekamy non-stop na... Yy, zostawię sobie trochę mleka w razie gdybym miał później za gęste, ale to jest takie prowizoryczne pierwsze rozmieszanie ciasta. Nie będzie za dużo, będzie chyba z dwadzieścia może pączków z tego, jak wyrośnie oczywiście, <laughs> jak się uda. Także czekamy na rozczyn, aż sobie urośnie dwa razy. Czekamy dalej. Nie przesadźcie przypadkiem tak jak ja, zobaczcie. Aj. Człowiek powinien trochę kontrolować jednak, co się dzieje z rozczynem. Ja trochę się zagapiłem na mojego kitełka, na mejta. No i trochę mi poszło bokiem już, no. Ale nic. Nic się nie dzieje. Nic się nie dzieje. Na początku wstępnie troszkę ogarniemy to tak delikatnie. Składniki muszą być bardzo, ale to bardzo dobrze połączone. Inaczej będzie kicha, no. Inaczej nam słabo po prostu wyrosną. To się zabieramy za wyrabianie ciasta. Czyli łyżka idzie na bok. Gluty są, gluty będą. No i takie piętnaście dwadzieścia minut dobrego ubijania. Wygląda na to, że ciasto już jest zdecydowanie lepsze, jak na samym początku mieszania. Zresztą widzieliście konsystencję, jest troszkę lepsza, zdecydowanie. Minęło jakieś dwadzieścia minut mieszania. Zobaczcie, już tak w miarę fajnie odchodzi od miski. Jest ok, czyli odpowiedni czas, żeby wrzucić masło. Czyli tu mam już połowę zżartą, powiedzmy, więc połowa połowy to jest jedna czwarta. Powinno być ok.
O, jak pięknie uwalona kamera. Pięknie uwalony obiektyw <laughs> od ciasta. Dobra, chyba tak będzie dobrze. Także można dodawać masło po troszku. Nie będę dodawał wszystkiego od razu. Ciasto wchłonęło już trochę ten tłuszcz, więc można dodać jeszcze troszkę. Damy jeszcze troszkę. Tylko pozostało teraz przyprószyć troszkę mąką. No i poczekać do wyrośnięcia. Czekamy, aż ciasto wyrośnie, aż wyrośnie. O ile wyrośnie. No, aż wyrośnie dwa razy, tak jak teraz. Także zobaczymy za jakieś pół godziny, czterdzieści czterdzieści pięć minut, jak, jak to wygląda. Tadam! Patrzcie to. Jest tego troszkę. <laughs> Jest tego troszkę. No i co? I zabieramy się za robienie pączków. Używam marmolady o smaku różanym oczywiście, no bo jak jedziemy. Tak, będziemy nadziewać po kolei. O. Tadam! Pączusie już zrobione. Troszkę za duże, jak powinienem zrobić, tak gdzieś mniej więcej o połowę. Zazwyczaj są troszkę mniejsze, bo one później się rozrastają, są naprawdę ogromne, ale po prostu nie chciało mi się robić i ten, ta marmolada różana była trochę, wiecie, płynna i rozlewało mi się to jakoś tak, nie bardzo mi się to kleiło z tym, także zrobiłem większe. Jest ile tutaj? dziesięć, jedenaście, no i super. Myślę, że już tak powoli będzie gotowy olej, a jak sprawdzam, kawałek ziemniaczka. Olej też nie może być zbyt gorący, także lepiej, żeby one się nie paliły, ale się pięknie usmażyły. Także lecimy z wrzucaniem. Także lecimy z wrzucaniem po kolei.
Pierwsza partia dotarła. Tak pięknie były. Bo to najlepsze to może być. Jedziemy z kolejną partią później. Super zabawa. <laughs> Prawie jak w ziemi z wykopkami. Żeby tradycji stało się zadość, życzę wszystkim smacznego i tłustego czwartku. Zobaczcie, jakie piękne, staropolskie, zarąbiste, okrąglutkie i smaczne przede wszystkim. Także wszystkiego dobrego. Mm. Zarąbiste.